Medyk Konin. FC
3 dni trwały finały Wielkopolski w 19. edycji turnieju z podwórka na stadion o Puchar Tymbarku. Zawody odbywały się na błoniach przyległych do stadionu miejskiego w Kaliszu od środy 10 do piątku 12 kwietnia. Łącznie do rywalizacji w kaliskim turnieju przystąpiło blisko 1600 piłkarek i piłkarzy reprezentujących 133 drużyny z 35 powiatów województwa wielkopolskiego wyłonionych w gminnych i powiatowych eliminacjach. Setki zawodników i zawodniczek w trzech kategoriach wiekowych U8, U10, U12 walczyło o spełnienie piłkarskich marzeń, zwycięstwa swoich drużyn oraz o wyróżnienia indywidualne. Oprawa imprezy robi wrażenie. Zawody rozgrywano na 8 boiskach, wokół których rozmieszczonych jest kilkaset metrów reklamowych band, które przedzielają balony sponsorów. Z podwórka na stadion o Puchar Tymbarku to największy turniej piłkarski dla dzieci w Polsce i w Europie, w którym do tej pory wzięło udział blisko 2 miliony dziewcząt i chłopców z całego kraju. Zakończenie turnieju jest wyjątkowe, bo mecze finałowe rozgrywane są na stadionie PGE Narodowym w Warszawie. Nagrodą główną jest wyjazd na mecz reprezentacji Polski oraz spotkanie z piłkarzami.
Zdecydowanie, z każdą edycją mamy coraz więcej zgłoszeń. Oczywiście najbardziej nas cieszy to, że jest coraz więcej drużyn dziewczęcych.
Skala turnieju oraz formuła i wysoki poziom sportowy rozgrywek sprawiają, że już ponad 50 reprezentantów Polski różnych kategorii wiekowych, m.in. Arkadiusz Milik, Marcin Kamiński, Piotr Zieliński, Bartosz Salamon, Tomasz Kędziora czy Bartosz Bereszyński rozpoczynało swoją piłkarską karierę właśnie w tym turnieju. To wszystko obrazuje, jak wielkim wydarzeniem jest ta impreza, jedno z największych wydarzeń organizowanych dla dzieci przez Polski Związek Piłki Nożnej.
Podjęliśmy decyzję, że w każdym okręgowym związku piłki nożnej będzie zorganizowany taki finał wojewódzki największego turnieju w Europie dla dzieci. I dzięki współpracy z Okręgowym Związkiem Piłki Nożnej w Kaliszu podjęliśmy decyzję, że wykorzystamy tutaj świetne warunki infrastrukturalne, żeby rozegrać taki turniej.
Organizatorem finału wojewódzkiego w Kaliszu był PZPN oraz Wielkopolski i Kaliski Okręgowy Związek Piłki Nożnej. Dużego wsparcia udzielił samorząd miasta Kalisza oraz Ośrodek Sportu, Rekreacji i Rehabilitacji, udostępniając obiekty, które na uczestnikach zrobiły duże wrażenie. Powiat ostrzeszowski reprezentowały 3 drużyny. W kategorii U8 chłopcy ze szkoły podstawowej w Szklarce Przygodzickiej, w kategorii U10 i U12 zespoły ze szkoły podstawowej nr 2 z Ostrzeszowa.
Turniejowym zmaganiom przyglądaliśmy się w drugim dniu, w czwartek, 11 kwietnia, w którym rywalizowały zespoły dziesięciolatków. Zespół z Ostrzeszowa, który wygrał eliminacje powiatowe, składa się z zawodników Wiktorii, Akademii Czecha i Akademii Piłkarskiej.
No właśnie, stoczyliśmy przed chwilą drugi mecz w grupie. Pierwszy mecz wygrany 5-1 z drużyną z Kazimierza. No a niestety w drugim meczu prowadziliśmy w pierwszej połowie 1-0, a skończyło się 1-3 dla drużyny z Leszna. Został nam jeszcze dzisiaj jeden mecz o godzinie tam 13.
W ostatnim meczu fazy grupowej Ostrzeszowianie wygrali wysoko 8-2 z ekipą z Kazimierza. Niestety o wyjściu z grupy zadecydowała porażka z rówieśnikami z Leszna, którzy wyszli z grupy i dotarli aż do finału. Turniej sędziowali arbitrzy kolegium sędziów kaliskiego OZPN. Jak się okazuje, prowadzenie zawodów dzieci nie należy do łatwych zadań.
Lubię sędziować zarówno seniorów, jak i dzieci. Różnica polega na tym, że po prostu tutaj u dzieci trzeba być dla nich trochę bardziej wyrozumiałym, bardziej tłumaczyć przepisy, szczególnie w takich kategoriach jak dzisiaj sędziujemy, czyli dzieci do lat 10. Nie rozumieją jeszcze tak do końca przepisów, dlatego no, musimy im bardziej tłumaczyć. Starsi zawodnicy natomiast są już wiadomo doświadczeni, znają przepisy.
Wszystkie trzy turniejowe dni cieszyły się sporym zainteresowaniem, głównie rodziców, którzy przyjechali za swoimi pociechami nawet z najdalszych zakątków Wielkopolski. Dla większości piłkarskich adeptów udział w turnieju był pierwszy w tak dużej i znaczącej imprezie. Dlatego też nie dziwi, że mimo przenikliwego zimnego wiatru na twarzach wielu zawodników i zawodniczek widać było radość i uśmiech.
Bardzo fajnie.
Bardzo fajnie, na razie wygraliśmy jeden mecz, ale jeszcze nam zostały dwa mecze i potem już będą ćwierćfinały i finały.
A co najbardziej wam się podoba?
Najbardziej się podoba, że jest po prostu na trawie, a nie na orliku. Bo
Jest też bardzo dobra zabawa.
A jakie cechy powinien mieć dobry piłkarz?
Nie bać się kiwać, być szybkim, mieć dobrą orientację i się wracać.
Kaliskie finały stanowiły również unikalną okazję do wyłonienia największych talentów z całego regionu.
Podczas finałów wojewódzkich są skauci, którzy obserwują poczynania chłopców i dziewczynek. Są prowadzone notatki, także myślę, że ktoś z tych zawodników i zawodniczek zostanie zauważony i możliwe, że będzie miał możliwość zagrać gdzieś wyżej.
W drugim dniu turnieju najlepsze okazały się dziewczęta z Grodziska Wielkopolskiego i chłopcy SP78 Poznań.
To m.in. te drużyny pojadą na przełomie kwietnia i maja do Warszawy, gdzie w wielkim finale na PGE Narodowym reprezentować będą województwo wielkopolskie. W pozostałych kategoriach ośmiolatków powiat reprezentował zespół ze szkoły podstawowej w Szklarce Przygodzickiej, a w dwunastolatków z SP numer 2 z Ostrzeszowa. Niestety obie drużyny zakończyły rywalizację na fazie grupowej. Kolejny turniej już za rok, być może z większymi niż w tym roku sukcesami naszych drużyn.